Dzisiejszy film jest nieco inny, ponieważ jest z nami ktoś bardzo interesujący. Jesteśmy w bardzo specjalnym dla nas miejscu, w miejscu, które wywołuje wspomnienia z dzieciństwa, ponieważ oboje tutaj się wychowaliśmy. Jest ze mną dzisiaj Radosław Szczepanek, przewodnik beskidzki oraz autor licznych publikacji. A znajdujemy się w otoczeniu pięknych gór Beskidu Żywieckiego. Witaj, Radku. Zacznijmy może od tego, czym się zajmujesz.
Witaj, cześć. Jestem przede wszystkim przewodnikiem beskidzkim, czyli jestem człowiekiem, który oprowadza turystów po naszych pięknych Beskidach i to jest przede wszystkim moje główne zatrudnienie oraz główna pasja.
Jak zaczęła się Twoja przygoda z górami i co sprawiło, że zakochałeś się w swoim zajęciu?
Przede wszystkim mogę powiedzieć, że przygoda z górami wzięła się stąd, że w tych górach się wychowałem. Z dziada, pradziada nasza rodzina mieszkała w górach, dokładnie w Beskidzie Żywieckim, w Rajczy. Jakoś to na mnie przeszło, że jak patrzyłem na te góry, to najpierw jeździłem po nich na rowerze, a potem zacząłem po nich chodzić i w sumie już tak zostało. Od 15 lat nie wsiadłem na rower, a ciągle po tych górach wędruję.
Co najbardziej kochasz w górach?
W górach jako terenie przede wszystkim kocham tą ciszę, spokój oraz to, że u nas w Beskidach oprócz tej przyrody jest niesamowite dziedzictwo całego regionu. Dziedzictwo kulturowe, możemy tu mówić o góralach, możemy mówić o kupcach. Niesamowita historia, niesamowity klimat tych gór, bo jednak tutaj nie ma tylko przyrody albo nie ma tylko ludzi. To wszystko gdzieś tam wzajemnie się przenika i dla mnie to jest akurat piękne, że wędrując po górach mogę natrafić na owce, które prowadzi baca gdzieś tam z juhasami, mogę natrafić na opuszczone stare domostwa albo na ciągle żyjące piękne góralskie przysiółki, z których rozpościerają się wspaniałe widoki. Także to jest to, co ja tutaj u nas w Beskidach kocham.
Bardzo ciekawa informacja o tych owcach właśnie. To było dość często spotykane, kiedy byliśmy młodzi. Teraz może troszkę mniej z tego, co się orientuję. Jak często Ty widujesz owce i baców na swojej trasie?
No, można powiedzieć, że faktycznie teraz to jest zupełnie inaczej w ogóle, nawet jeżeli 20 lat to jest okres w historii miniaturowy, króciuteńki, to tak naprawdę z tego, co widzimy w Beskidach, to jest to niesamowita przepaść. Jak 20 parę lat temu chodziłem do przedszkola czy do podstawówki w Rajczy, to nie było roku, żeby we wrześniu czy początkiem października owce nie przechodziły z cąpla obok szkoły czy właśnie obok przedszkola, a dzisiaj tego już nie zobaczymy. Dzisiaj baca to jest bardziej zawód dla ludzi naprawdę z pasją, dla ludzi, którzy wybrali tę drogę i tutaj u nas tych baców w sumie nie ma za wielu, bo to jednak jak mówimy o takich prawdziwych bacach którzy czują tą kulturę, którzy to wszystko uprawiają tak jak należy, hodują te owce, produkują sery tak jak należy, zgodnie z przepisami, z recepturami, czyli możemy powiedzieć o tym wypasie kulturowym, no to u nas tego jest niewiele, jest może kilku góra, kilkunastu baców w całym Beskidzie Żywieckim, którzy naprawdę się tego trzymają, ale piękne jest to, że mają zdecydowanie większe tereny niż kiedyś i jeden baca z Soblówki chodzi z owcami zarówno po górach nad Soblówką, jak i po górach nad Złatną, nad Glinką. Tak samo baca z Koniakowa ma tereny pasterskie niemalże w połowie Beskidu Śląskiego, zahaczające także okolice Rajczy. Także te owce zaczynają być widoczne i jest to naprawdę niewątpliwa atrakcja także dla turystów, którzy mogą robić sobie zdjęcia między owcami.
Czyli powoli wraca ta kultura góralska.
Powolutku, powolutku to wraca, ale też w zupełnie innej formie, bo kiedyś to było tak, że baca faktycznie zbierał owce od gospodarzy, było to mieszanie owiec na wiosnę, był ten łosot, rozejście owiec na jesień, bo oddawało się owce gazdom, gospodarzom. A dzisiaj to jest bardziej tak, że nawet jeżeli baca trzyma się przepisów, to większość owiec, które wypasa, to są jego własne owce, więc to już się zamienia powolutku w gospodarstwa rolne, budują duże owczarnie, muszą mieć naprawdę porządną infrastrukturę do obsługi tego, więc też nie każdy się na to porywa. Ale nawet jakby powędrować sobie po naszym worku raczańskim, czyli po naszej części Beskidu Żywieckiego, to tych bacóweczek pojawia się coraz więcej i czasami są one zagospodarowane przez kilka dni w roku, a czasami przez kilka miesięcy. Także jest tego coraz więcej. No, można powiedzieć, że dopiero od kilku lat za pomocą aparatów cyfrowych można zrobić zdjęcia owiec pasących się na Bendoszce Wielkiej czy na Wielkiej Raczy, a wcześniej to było w ogóle nie do pomyślenia, żeby komuś się taki widok trafił. Więc naprawdę te owce wracają i urozmaicają nam krajobraz bez dwóch zdań.
Podczas podróży po górach, po trasach, po których wprowadzasz turystów, czy jesteśmy w stanie spotkać takiego prawdziwego górala w stroju, czy chociażby z tymi przyborami, których kiedyś używali pasąc owce?
Przede wszystkim musimy sobie odróżnić coś takiego, że to, co bardzo często widzimy na pocztówkach czy gdzieś w folderach, to są stroje odświętne. Nie ma czegoś takiego, że człowiek w stroju odświętnym będzie wykonywał pracę w polu, więc tego typowego stroju, który widzimy na przykład na deskach amfiteatru, jak zespoły folklorystyczne występują, to takiego stroju nie zobaczymy. Ale mamy możliwość zobaczyć człowieka, który będzie miał kłobuk, czyli kapelusz na głowie. Mamy możliwość zobaczenia człowieka, mężczyzny na przykład, który będzie miał na sobie bruclik, czyli kamizelkę, albo dziewczyny, które będą miały spódnicę z modrzyńca, nawiązujące trochę do tych folklorystycznych akcentów. Więc to zdecydowanie tak, zwłaszcza że nawet widać to po maluteńkich wioskach, Że coraz częściej nawet w pracowniach krawieckich oferują właśnie stroje wygodne, pasujące na dzisiejsze czasy, ale z tkanin tych takich typowo ludowych, z tymi typowo ludowymi wzorami. Więc też musimy brać pod uwagę, że tak jak góralszczyzna przez wieki się zmieniała, tak jak teraz wraca, to też niejednokrotnie wraca w zmienionej, zmodyfikowanej formie, a nie w takiej formie, jak była na przykład 150 lat temu, bo zobaczyć dzisiaj kogoś w lnianej koszuli i w lnianych portkach, który miesza przy pucierze w bacówce, to jest naprawdę ciężko. Ale już trafić na człowieka, który ma jakąś baranicę, jakiś kożuch i gdzieś tam idzie przez łąkę w okresie jesienno-zimowym, to jest zdecydowanie łatwiej niż jeszcze kilkanaście lat temu. Więc też ten krajobraz z tą góralszczyzną zaczyna mieć coraz więcej wspólnego.
Dodatkowo te stroje muszą być używalne w dzisiejszych czasach, prawda? Już nie jesteśmy w czasach, kiedy nie nosiło się nic ze sobą, oprócz ewentualnie kija i tobołka.
Dokładnie.
Teraz mamy i telefony, i ewentualnie jakieś pudełka na jedzenie ze sobą, jak idziemy w góry, czy plecaki. Więc to troszkę byłoby niewygodne iść w pasie góralskim, prawda? Tym bardziej, że to jest coś odświętnego, nie po prostu coś innego, prawda?
Dokładnie. Zresztą nawet jakby popatrzeć na człowieka, który bardzo dużo dobrego robi dla promowania tej autentycznej kultury pasterskiej, czyli na pana Piotra Kohuta z Koniakowa, to on też nie dość, że ma ten oryginalny strój, taki jak faktycznie baca nosił, jak góral miał strój odświętny, to zawsze ze sobą ma na przykład torbę albo sakiewkę, która jest już uszyta według dzisiejszych wymogów, według tego, co dzisiaj jest oczekiwane. Wygląda pięknie, wygląda na tradycyjne, ale jest dopasowane do dzisiejszych warunków życia. Zresztą nikt dzisiaj nie chowa monet do pasa, tak jak powiedziałeś, tylko ma portfel, więc te portfele też są coraz bardziej góralskie, bo taka jest teraz moda, taki jest teraz trend. Więc pod tym względem akurat jak mówimy o mieszkańcach, to ludzie, którzy są stąd, którzy z dziada, pradziada z tego terenu pochodzą, zaczynają wracać do tej góralszczyzny, ale w takich warunkach i w takim wydaniu, jakie dzisiaj nam odpowiada.
Ty też udzielasz się dość aktywnie w promowaniu tego regionu, w promowaniu góralszczyzny, czy może raczej Beskidów jako takich. Jak ty działasz w tym kierunku i jak wygląda nastawienie ludzi na twoją pracę?
Jako przewodnik wymyśliłem sobie coś takiego, że ja się zajmę turystyką beskidzką. Nie będę człowiekiem, który promuje kulturę, który organizuje wykłady etnograficzne, bo tym zajmują się już ludzie tutaj na miejscu, pracownicy muzealni, albo my jako przewodnicy częściowo ten zakres informacji przekazujemy, wędrując z turystami. Ale wymyśliłem sobie, że trzeba rozpromować samą turystykę beskidzką jako taką. I sądzę, że w okresie, kiedy najwięcej działałem, to bardzo dobrze mi się to udało, ponieważ wtedy nie dość, że było bardzo dużo, można powiedzieć, że liczone w dziesiątkach, jak nie w setkach, prelekcji o Beskidach w całej Polsce.
Wydawaliśmy magazyn turystyki beskidzkiej, który wychodził co miesiąc, później co 2 miesiące i opisywał bardzo dokładnie atrakcje Beskidów. To też przy okazji robiliśmy bardzo dużo rajdów, wycieczek przewodnickich, imprez, które miały pokazać Beskidy też w takiej bardzo przystępnej formie, typu wycieczki w Beskidy za dychę, 10 zł od osoby, wycieczka z przewodnikiem, z ogniskiem, z kiełbasami i to wszystko było w tej cenie. Także takich akcji, które obejmowały Beskidy, Beskid Żywiecki i nie tylko, było bardzo dużo i zająłem się przede wszystkim właśnie tą promocją turystyki beskidzkiej, czym dzisiaj akurat można powiedzieć zajmuję się już w praktyce, czyli właśnie obsługą turystów tutaj na miejscu.
Czy jesteśmy w stanie jeszcze dziś znaleźć te informacje, o których mówiłeś przed chwilą? Czy jeżeli ktoś, powiedzmy, z Katowic, z Krakowa chciałby odwiedzić góry w tym momencie, czy jest w stanie znaleźć taki właśnie wyjazd za dychę, czy to jeszcze istnieje?
Akurat akcja w Beskidy za dychę została zakończona w momencie, kiedy zakończyliśmy niektóre projekty współfinansowane ze środków samorządów, między innymi z Beskidzkiej Piątki, czyli z Beskidu Śląskiego, bo jednak wymagało to trochę szerszych funduszy. Ale jak mówimy na przykład o takich informacjach, co, gdzie, jak, dlaczego, po co w Beskidach, to część informacji zawartych na portalu Śląskiej Organizacji Turystycznej, Euroregionu Beskidy, czy w informatorach wydawanych przez te instytucje, to są także materiały, w których opracowaniu brałem udział, w których byłem współautorem.
Jak rozumiem, osiągnąłeś dość dużo do tej pory. Czy jest coś jeszcze, co byś chciał osiągnąć lub co uważasz, że powinno być zrobione w tym regionie?
Jeśli chodzi o osiągnięcia, to w sumie może zrobiłem dużo, ale na pewno nie zrobiłem wszystkiego, co bym chciał. Wszystko trzeba sobie układać, mierzyć siły na zamiary, więc mam już z tyłu głowy plan, w jaki sposób mam zamiar promować ten nasz region, czy też działać na rzecz rozwoju turystyki w naszym regionie, nie tylko z perspektywy przewodnika, ale też mogę śmiało powiedzieć, że dla mnie takim celem byłoby, żeby ludzie po prostu usłyszeli, że Beskidy to nie tylko Wisła, Szczyrk, oczywiście jakże piękne, ale że Beskidy to są także miejscowości, które można odwiedzać regularnie, że to nie są tylko i wyłącznie pojedyncze punkty na mapie związane z jakimiś popularnymi miejscami, ale że tego jest zdecydowanie więcej. Moim marzeniem byłoby, żeby każdy w Polsce usłyszał i zapamiętał sobie, że Beskidy to są góry długie na 600 kilometrów, od rzeki Czeremosz na Ukrainie aż po rzekę Morawę w Czechach i że w tej krainie po prostu nie da się nudzić.
Jaka jest największa przeszkoda, jaką napotykasz, próbując właśnie rozprzestrzeniać te informacje, czy uczyć ludzi o tym, czym są Beskidy, czy czym jest ten region?
Problem, z którym borykam się na co dzień i to zarówno jak rozmawiam z pracownikami biur podróży, czy jak rozmawiam z turystami już tutaj na miejscu, czy w ogóle z kimkolwiek spoza regionu, to problem jest taki, że niejednokrotnie Polakowi słowo góry kojarzy się z Tatrami. I z kolei słowo Beskidy to niejednokrotnie w skojarzeniu jest coś takiego, że to są jakieś tam pagórki po drodze w Tatry, A z kolei jak spytamy się ludzi, nazwijmy to tak, z zachodniej Polski, to oni jak mówią góry, to jeszcze ewentualnie myślą Sudety, Karkonosze. Ale te Beskidy, nawet jeżeli odwiedzane przez bardzo dużą ilość ludzi, to nie są jeszcze w świadomości jako region, do którego się przyjeżdża. Bo bardzo często jest tak, że ludzie mówią, byliśmy w Wiśle, ale nie powiedzą, byliśmy w Beskidach. Więc to jest bardzo duży problem, że w Polsce to słowo góry jest wprost kojarzone nawet przez masową kulturę, przez mass media właśnie z Tatrami. I bardzo często też problemem jest to, że w takim prostym ludzkim przekazie powiedzieć komuś, że ma przyjechać w Beskidy w województwie śląskim, to jest tak, jakby go zaprosić do Katowic. I niestety ten przekaz cały czas jest tak, jakby ludzie po prostu od szkoły nie wiedzieli, że są Beskidy, te Beskidy leżą w trzech województwach, są po drodze w Tatry czy po drodze w Bieszczady, chociaż Bieszczady to tak naprawdę też część Beskidów Wschodnich, ale jednak jakoś ludzie tego nie wiedzą i to byłoby dla mnie idealne, jakby wszyscy, od wojewody po wszystkie gminy byli w stanie wypromować to, że wszystkie te nasze miejscowości to są miejscowości beskidzkie. Nie ma, że Sądecczyzna, Żywiecczyzna, Śląsk Cieszyński, wszystko to są po prostu Beskidy i jako taki potężny region turystyczny wypromować się nie tylko w Polsce, ale także w Europie. Bo turystów mamy dużo, ale jakoś oni nie wiedzą, że są w Beskidach.
Wspomniałeś o Tatrach. Jak wiemy, najsłynniejszym miejscem w Tatrach, przynajmniej turystycznym, jest Zakopane. Panuje taka troszkę opinia, że to jest przekomercjalizowane i ta góralszczyzna jest używana jako po prostu coś, co można sprzedać. Czy widzisz taką sytuację też tutaj u nas w Beskidach?
Nie, wręcz przeciwnie. Nie widzę w ogóle takiej sytuacji, żeby u nas góralszczyzna była komercjalizowana, ale widzę taką sytuację, że ta góralszczyzna tutaj u nas nie potrafi się wybić jako góralszczyzna lokalna w handlu. Bo jednak jak pojedziemy do sklepu z pamiątkami w Wiśle, czy w Żywcu, czy w Szczawnicy, czy w Zakopanem, to trafimy na te same pamiątki, ale ze zmienioną nazwą miejscowości. Więc ja bardzo żałuję, że u nas nie potrafimy sprzedać góralszczyzny górali śląskich, góralszczyzny górali żywieckich, góralszczyzny górali orawskich czy górali sądeckich nawet, jako czegoś wyjątkowego, co rozróżnia ten region od Podhala. I tu nie chodzi o konkurowanie z Podhalem, tylko chodzi o to, żeby ludziom właśnie uświadomić, że wszyscy górale są na całym obszarze góralszczyzny, ale to ci wszyscy górale to nie są Podhalanie. Zwłaszcza, że nawet jak mówimy o samym Podhalu, to przyjęło się jakieś takie określenie, że Zakopane to jest stolica Podhala. A guzik prawda, stolicą Podhala jest Nowy Targ pod Gorcami, czyli tak naprawdę w Beskidach. A Zakopane to co najwyżej skalne Podhale.
Powiedz mi, co motywuje cię najbardziej do tego, co robisz?
W aspekcie promocji takim dla mnie bardzo dużym motywatorem jest to, że niejednokrotnie jak się spotykam z ludźmi, im zaczynam pokazywać zdjęcia z Beskidów, zaczynam im mówić o tych Beskidach, To nagle pojawia się takie wow, ale dlaczego nam nikt wcześniej o tym nie powiedział? Dlaczego ludzie o tym nie wiedzą? Dlaczego nam nikt nie powiedział, że tam jest tak pięknie? Przecież my tam od razu jedziemy. I akurat ten rok, konkretnie 2019, to jest taki rok, kiedy ja mam bardzo często tego rodzaju informację zwrotną od seniorów, z którymi rozmawiałem na przykład w zeszłym roku na temat wycieczek. W tym roku te wycieczki dochodzą do skutku i widzę wyraźnie, że jednak ten nasz region, nawet jeżeli ludzie go odwiedzają, nawet jeżeli ludzie go kojarzą, bo każdy kojarzy Żywiec przez pryzmat piwa, ale już mało kto kojarzy, że Żywiec ma fajną starówkę. Każdy kojarzy Beskid Śląski przez pryzmat Adama Małysza czy przez pryzmat koronek koniakowskich, ale już mało kto kojarzy, że sama Istebna ma przepiękną zabudowę. I o tym jakoś jest cicho. O tym jakoś ludzie gdzieś tam w głębi Polski nie wiedzą, bo może są właśnie za bardzo przytłoczeni tym, że góry to Tatry, więc co będziemy szukać gdzieś dalej, co będziemy szukać gdzieś głębiej. Więc dla mnie motywatorem jest właśnie to, że jak pokażę ludziom, że góry to nie tylko Tatry, że Beskidy to jest coś pięknego nie tylko po drodze w Tatry, to że ci ludzie przyjeżdżając tutaj przekonują się, że jednak miałem rację. I to, jak widzę coraz więcej uśmiechniętych ludzi, którzy są bardzo mile zaskoczeni urokiem Beskidów, to jest dla mnie największa motywacja, żeby jednak dalej te Beskidy turystom pokazywać.
Koniec części pierwszej. Już za kilka dni pojawi się drugi odcinek rozmowy z Radkiem o naszych pięknych Beskidach. Aby nie przegapić kolejnych filmów, subskrybuj nasz kanał. Jeśli masz jakieś pytania do przewodnika, zapraszamy do komentowania poniżej. A tymczasem jeszcze raz spójrzmy razem na piękno Beskidów.